Siemanko, kurwa, kontynuujemy jazdę z Land of the Dead. Yy. Dobra, więc wybieramy profil Cracena. Select. Single player. Dobra, co tu dużo gadać? Load game i jadyma. Yy, dobra, hospital. Wow. Wow. Jadyma. Nie, to było chyba tutaj. Jo. Dobra, skurwiamy zombiaki tak jak kurwa nie wiem. Jak kurwa rzeźnik. O, ktoś idzie. Kurwa. Skurwy! Bum, ha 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 ha, suko. Dobra, czekajcie, skąd on to kurwa wyszedł? Otwieraj się, szmaciarzu. Dobra, kurde, musiałem coś zrobić. O, babcia co kotlety pizdą klepie. Szmato! Granaty na razie nie. Rewolwer też nie. Rifle na razie użyjemy na tych chujów. Dziadek co schabowego kutachem kroi. A to jest kurwa ten. Ojciec co bez żebra do domu wraca. Po imprezie kurwa. Impreza kurwa, wycinanie żebra. Wow! Wstanie suka, wiedziałem. Rozjebę ją. Rozjebę cię suko! Co kurwa? Na co sapiesz kurwa? I do domu idź, schabowe gotuj. Suko. O kurwa. Ale kurwa wyrwało. Oj kurwa! Nie mogę paść! O kurwa, ej, jestem na... Ledwo co kurwa przy życiu. Dawaj! Dawaj! Suko.
Szybko, kurwa. Szybko. Kurwa! No kurwa, w banie strzelam. Wow! Ej, nie, bo ja się trochę cykam. Kurwa mać! A. Teraz straszniejsza ta gra. No kurwa, znowu nic H P nie mam. Suko jebana. Dawaj, kutasie. No i kurwa pograłem. Ordynator co suki jebie. Ci kurwa jak biegają. Tu ty, tu ty jeb. Jest kurwa. Jest! Przeżyłem to. The Doctor kurwa. Teraz się kurwa zacznie jazda, ja wam to mówię. Ja pierdolę. Dobra, jadyma. Musiałem być chwilę ze dwu. Dawaj mnie to kurwa ammo. Zrobimy. No dawaj mnie to kurwa. A N F Z kurwa, dawać kasę chuje. Szmaty jebane. Dawaj! Wow! Suko jebana. To jest ta co pacjentom... Ta co pacjentom kiełbacha opierdala. Co kurwa? Taki kozak z ciebie? Przejdziemy ten szpital z palcem w dupie. No, ona już miała ten. Mogłem ją w kichę jebnąć, ale nie. Słuchać człeptanie. No, no. Chodź tu kurwa. O, ten miał na pewno pałę ojebaną. Ten chyba na kastrację przyszedł. Bo dzisiaj nic nie ma w gaciach. I uwaga. Tu, ty, tu, ty. O kurwa. Ja pierdolę. No i co kurwa klęczysz? Suko jebana, mój pierwszy dead. Dobra, tutaj. Jeszcze raz. I spokojnie, CraCen.
To, że się kurwa przy życiu utrzymuje, to jest wielki fart. Kurwa, wskakuj tam, nie do rozwoju jebany. Co cię starzy skakać nie nauczyli? Cię... No kurwa, co sapiesz tak? Nie, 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 nie. Dobra, nie będę się pierdolił. No wstawaj. Na dobry początek. No rozwalaj te drzwi, suko. Co kurwa? Się buntujesz. Uwaga i teraz. Pod, podkręcona. Kurwa. Woo! Podkręconą jej zajebałem. Kucak Gaming. Jep. Chodź kurwa. Cze- czekałem na ciebie. Suko. Teraz spokojnie trzeba. O kurwa, chodź ty ona! Piesek! Suko, będziesz mi tu warczeć. Dobra, rozjebie się. Najwyżej. Dobra, mam, mam cel. Zapamiętaj dzień, w którym odnalazłeś sens. Teraz na rejonie z głośnika H G. Tutaj zamknę. Kurwa. O, dzień dobry panie doktorze, życzę powrotu do zdrowia. Masz to chuju. Suko.
Jak odleciał? Suk. Ale granacik wypierdolił. Aż w slow motion muszę jebnąć. O nie. O nie. O tak. O. Mam cię na chuju. Dobra, tam później. Słodziaki moje. I chyba gestapo było. O, będzie coś. O, wiedziałem. Chodź, kurwa! Czekałem na ciebie, chuju! Suko jebana. A się zdygałem, ja pierdolę. Suka jebana. Kurwa straszyć. Dobra, kurwa, save'a trzeba zrobić, bo się dygam już. Save. Continue. Ten co kurwa ryj. Wy myślicie, że to jest tak łatwo grać w tą grę? Akurat się mylicie. Chodź, kurwa! Czekałem na ciebie. Już cię uzbroję w mojego rifla. Dobra, tam mamy. Pie, pies. Albo lepiej nie. Lepiej chuchać na gorąco. Kurwa, zeza mam czy co? No suko, chodź tu, kurwa. Dobra, koniec ammo. No zbugowała się chuj. Kurwa, wiesz ile ammo na ciebie straciłem? Ammo. Chcę wyjść.
Chcę wyjść. Dobra, kurwa. Trzeba ich raz rozpierdolić. Suki jebane. No kurwa mać. Tutaj nawet jest kotleciara. Ten co kurwa skacze. No, kotleciara, wypierdalaj kurwa na wieś. Wypierdalaj na wieś. Fizycz, fizycznie jest z nami. A kurwa duchowo jest kurwa u siebie na wsi i robi schabowe. Dobra, i kampimy kurwa. Dobra, żartowałem. Taki mały żarcik. Chłech, chłich, chłich. Dobra, tam może będzie jakiś fant ukryty. Ja chcę tam. Widać, że zajebista grafika, kurwa. Polecam tą grę gorąco, szczególnie graficznie. Dobra, odpocznij se. Dobra. Lepiej się uzbroić. Wow! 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 Kurwa mać! Ja pierdolę! Ja jebę! O kurwa, co to było? Mam cię na oku. Jeden kurwa strzał i po mnie. Czekam na ciebie. Pięty mamy już rozgrzane. Co mi drzwi niszczysz, kurwa? Kurwa, ale ta gra jest coraz straszniejsza. Kontakt. O! Jak zapierdolę, to się kurwa nie pozbiera, chuj. Tutaj nic.
Czekajcie, kurwa. A no tak. Tutaj byłem. A tutaj tak. Tak. No wstawaj, kurwa, chcę wypróbować moją nową broń. Nie, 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 nie. Kurwa mać! Ja pierdolę. Kurwa. Chuj ci w dupę, szmato. Kurwa. Dobra, kurwa, chuje jebane w dupsko. Szmaty pierdolone. To ja tam znowu dojdę i w następnym odcinku zobaczymy, co będzie dalej. Tu mnie wkurwił, kurwa. No kurwa mać, zaraz ci wypierdolę, suko. Wkurwiłeś mnie już! Kurwa, chodźcie tu wszystkich. Takich jak ty do... Kurwa na klatę biorę, suko. No co kurwa machasz? Tą łapą, suko jebana. Konia chcesz mi zwalić? Co biegasz, kur... Nie biegaj, bo się kurwa zmęczysz. Suko pierdolona. Dobra, albo, albo dojdę tam razem z wami. Się naprawdę już wkurwiłem. Dojdę tam razem z wami, nara. I wypierdalajcie. Już nie mam humoru, kurwa. Chodź tu, kurwa. Wiedziałem, że się to... Dobra, pójdziemy po ammo i dojdę i skończę to. O, dzień dobry. No kurwa, chyba dzisiaj tam nie dojdę. Chyba kurwa nie dojdę. Kurwa! Ja pierdolę, kurwa. Żegnajcie, kurwa, dzięki za uwagę. Kurwa, niestety muszę dojść. Ja pierdolę. Kurwa!